<clears throat> A więc tak, moi drodzy. Pan Jezus uczył wiele w przypowieściach i słuchały go tłumy. Zdumiewali się ludzie, nie mówili, że to bajki.
Chyba.
<clears throat> Przepraszam. Czuli wszyscy, że w takiej prostej formie mistrz z Nazaretu ujmował boskie sprawy w bardzo ludzki sposób. Dziś posłuchajcie i wy, Jadziu i Marku, rodzice, rodzino, księża i przyjaciele, posłuchajcie i wy przypowieści o małżeństwie organisty. Otóż sprawy mają się tak. W ostatnią sobotę czerwca czwartego tysiąclecia spotkały się ze sobą w maniowskim kościele klucz, pięciolina i nuty.
Nie wiem, czy on wymyśla, czy nie.
Pierwszy zabrał głos klucz. Czy wiolinowy, czy basowy, nieważne. Ważne, że mówi tak. To ja stoję na początku każdej linii. <clears throat> Każda nowa strona zaczyna się ode mnie. To ja trzymam w garści całą pięciolinię. Beze mnie ani zagrać, ani zapisywać muzyki nie można.
Jakiś żart o Polaku, Rusku i Niemcu.
Były czasy. To prawda, że i beze mnie odbywali się ludzie, ale największe dzieła ludzkiego ducha muzyki są zapisane tam, gdzie jestem ja. Klucz, początek muzyki. Następna odezwała się pięciolinia. Mówi tak. <clears throat> Gdzież są zapisane nuty, jeśli nie na moich liniach? Gdzie szuka się najlepszego miejsca dla genialnego dźwięku, jeśli nie tam, gdzie ja jestem? Gdzie szukają wirtuozi pola, aby umieścić na nim wartość tego, co w duszy czują? Czy nie we mnie? A kiedy mnie braknie, bo albo za cienko, albo za nisko grać trzeba, dopiszą ludzie linię, bo wiedzą, że nic z muzyki, jeśli na różnorodności tonów nie ma. Pięciolinia, przestrzeń muzyki. Ostatnie zabrały głos nuty. Jedne mówiły bardzo szybko, inne trochę wolniej, a jeszcze inne się ciągły. Jak to nuty, mówi zaś tak. To prawda, że nie masz muzyki bez klucza, że się pogubić można bez pięciolinii, ale to my jesteśmy treścią. <coughs> To my jesteśmy jak woda w dzbanie, wino w kieliszku, ocena na świadectwie.
Elubina, twoja matka się wypina. O, o, o.
Rozmaite, niespodziewane, rozrzucone, zaskakujące, porywające i zasmucające. Prowadzące w zadumę, nostalgiczne, po prostu ludzkie. To my jesteśmy sercem człowieka wypowiedzianym nie słowem, ale muzyką. <clears throat> To powiedziały nuty, serce muzyki.
Tak, Jadziu, tak, Marku, za 15 minut będziecie małżeństwem. O kurwa, przepraszam. Tak, Jadziu, tak, Marku. Za 15 minut będziecie małżeństwem. Jak dobrze pójdzie i zaczniecie pisać dzieło niepowtarzalne. Jedyny utwór na cztery ręce.
Pogubiłem się w tej historii.
Na razie da Bóg, że później i na więcej.
Ja też.
Dzieło, które może być genialne, ale pamiętajcie, że kluczem musi być Chrystus.
Nie wiem, co on gada.
Od Eucharystii, czyli od Niego zaczynacie wasze małżeństwo. Ewangelię wybraliście sami. O skale. Chrystusie skale. To piękne. To właśnie On jest kluczem każdego nowego dnia. To On jest początkiem każdej nowej strony nowego tygodnia. Chrystus, Alfa i Omega. Na nim niech oprze się całe dzieło waszego małżeństwa, a żaden wicher ani potop
Zasuwa.
Gdzie był?
nie zniszczy tego, co Bóg stworzył swoją mocą. Pięciolinia będzie troską, od niej nie uciekniecie.
To sama historia.
Będzie się ciągnąć od początku do końca, a niech to będzie pięciotroska jak pięciolinii. Troska o chleb, <clears throat> ważna, bo tu idzie o życie. Troska o wiarę, konieczna, bo tu chodzi o niebo. Troska o siebie, to znaczy Marek o Marka, Jadzia o Jadzie, ale Marek o Jadzie i Jadzia o Marka. Troska o innych, bo Chrystus kazał, byśmy jedni drugich brzemiona nosili. Na końcu troska o odpoczynek, bo bez niej może sił braknąć, a kto wie, jak długa droga przed wami. Na tych pięciu sprawach, do których czasami...
Japczan, podaj kadzidło.
Słucham?
A kto przerywa w kazaniu?
Słucham?
No kto przerywa, kurwa, no mów.
Halo?
Jezu, jakie wyciszyli.
A, dobrze, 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 dobrze. Nic się nie stało.
A to się wstrzymuj już.
Kadzidło proszę podać. Kadzidło proszę podać.
Tak? A jeszcze nie skończyłem, proszę poczekać, panie biskupie.
Tak. No tak, ale to przygotowania są, przygotowania, zaraz kadzidło.
Słuchaj. Dobrze, dobrze.
Japczan, ma Japczan, siema.
Zamknij.
Kurwa, no dajcie.
Przepraszam, przepraszam za kolegę. Kadzidło trzeba przygotować, bo ono
Słuchajcie tego boskiego ducha.
kadzidło długo się pali, znaczy długo się odpala, więc 10 minut przed zakończeniem bardzo proszę, żeby pan Mirus odpalił. Dziękuję bardzo, przepraszam, co?
Dobrze. A więc tak, wiecie, o co chodzi w tej przypowieści o Jadziu i o Marku?
A nie wiem.
No to już wam mówię, moi drodzy. W tej przypowieści chodzi o to, że muzyka jest drogiem do Chrystusa, a im lepsza jest muzyka, tym droga do Jezusa jest prostsza. Dlatego wszyscy, jak jeden mąż, zaraz po mszy, po kazaniu, po podzieleniu się Jezuskiem Chrystuskiem, pójdziecie do domu, włączycie YouTube'a i odpalicie mój najnowszy singiel Boski Gigolo z Hokusem Pokusem.
Spodziewałam się tego.
Ej, chcesz spowiadać Japczan o 21:00?
Amen.
Amen.
Lub trochę później?
Amen.
Tak, będę spowiadał po mszy, tak, tak.
Super.
Mogę już kontynuować?
Także idźcie w imię Chrystusa.
Opłatek jeszcze.
Jeszcze...
Dobrze, dobrze, no w sensie do
O, opłatek,
Dobrze.
opłatka.
opłatek.
No.
<laughs> Dobra.
Opłatek teraz?